Wszystkie informacje przedstawione w filmie mają charakter wyłącznie edukacyjny i nie stanowią porady medycznej. W przypadku jakichkolwiek wątpliwości dotyczących stanu zdrowia należy skonsultować się z wykwalifikowanym lekarzem lub specjalistą.
Witam Was, kochani, serdecznie. Ja nazywam się Patryk, a to jest kanał OsteoPapek i w dzisiejszym odcinku odpowiemy sobie na pytanie, które padło w poprzednim Q&A odnośnie bólów rzutowanych na kręgosłup z narządów wewnętrznych. Temat jest na tyle rozległy, na tyle szeroki, że postanowiłem nagrać o tym oddzielny filmik i przyznam się Wam do czegoś, że trzeci raz nagrywam ten odcinek i postanowiłem podzielić ten odcinek na dwie części. Ze względu na złożoność tego tematu i jak rozległy on jest, chciałbym poświęcić temu jak najwięcej czasu. Jednocześnie postarać się to wytłumaczyć w taki przyziemny, prosty, łatwy do zrozumienia sposób, żeby nie zanudzać Was i nie komplikować Wam życia nadmiernymi jakimiś terminologiami medycznymi, chociaż chyba bez takich się nie obejdzie, ale wszystko po kolei wytłumaczę. Wielu pacjentów przychodzi do mnie osobiście z bólami kręgosłupa. Codziennie w zasadzie znajdzie się jakiś pacjent, co najmniej jeden, a zazwyczaj jest to kilku pacjentów, którzy przychodzą i skarżą się na bóle, czy to w odcinku piersiowym, czy w lędźwiowym, czy w szyjnym. I bardzo często myślą, że jest to problem jakiegoś wypadniętego dysku, zmian zwyrodnieniowych, jakichś napięć mięśniowych w okolicy tego kręgosłupa. I poniekąd jest to prawda, ale bardzo często okazuje się, że przyczyna właśnie leży w nadmiernym napięciu w rejonie narządów wewnętrznych. I dzisiaj wytłumaczę Wam jeden z dwóch w zasadzie podstawowych mechanizmów, w jaki sposób te narządy wewnętrzne mogą rzutować nam na bóle kręgosłupa. Także zaczynamy. Także co my tutaj mamy na tej tablicy? Mamy poglądowy schemat kręgosłupa i narządów wewnętrznych oraz unerwienia, które zaopatruje nam te narządy wewnętrzne. Schemat jest poglądowy, pozycja wszystkich tych struktur nie odzwierciedla realnego położenia wszystkich tych narządów wewnętrznych. I już tłumaczę, o co chodzi. Tutaj, jak widać, mamy kręgosłup i mamy poszczególne narządy wewnętrzne. Mamy żołądek, wątrobę, trzustkę, tak, to jest trzustka, <laughs> uwierzcie mi, nerkę, jelito cienkie, jelito grube oraz macicę. Oczywiście tych narządów wewnętrznych jest więcej. Mamy m.in. pęcherz, mamy śledzionę, której tutaj nie ma, ale no po prostu zabrakłoby mi miejsca na tablicy, żeby to wszystko rozrysować. Tak, mamy serce, płuca jeszcze wyżej, to też są narządy wewnętrzne, jakby nie patrzeć.
I one też zaliczają się do tego schematu, ale mamy tutaj tylko część narządów, które posłużą nam jako przykład, żeby wytłumaczyć, jak te napięcia i te dolegliwości trawienne mogą rzutować nam na bóle kręgosłupa.
Halo, halo, krótki przerywnik. Bardzo często dbamy o trening, dietę, ale zapominamy o jelitach, a to one w dużej mierze odpowiadają za poziom energii, odporność i to, jak ciało radzi sobie ze stanem zapalnym. Z perspektywy osteopatii zdrowsze jelita to fundamenty, od których zaczyna się poprawa wielu funkcji organizmu. A w dbaniu o jelitach i o ich mikrobiotę bardzo pomocne bywają probiotyki. Nature Science ma szeroką gamę produktów ukierunkowaną na różne potrzeby. Od wsparcia jelit i odporności do produktów dla osób aktywnych fizycznie. To polska firma, która pracuje na własnych szczepach bakterii przebadanych przez Polską Akademię Nauk. W testach klinicznych ich probiotyki potrafiły hamować niektóre patogeny nawet milion razy skuteczniej niż inne produkty dostępne na rynku. Tak, milion razy lepiej. Co ważne, produkują je w standardzie ISO 13845, czyli w normie jakości przeznaczonej dla preparatów medycznych. Suplementy w Polsce nie muszą tego spełniać, a oni robią to dobrowolnie. Do tego probiotyki są przechowywane i wysyłane do Ciebie w schłodzonych paczkach, żeby bakterie faktycznie dotarły do Ciebie żywe i aktywne, a nie tylko dobrze wyglądały na etykiecie. Jeśli chcesz sprawdzić ich ofertę, wejdź na naturescience.eu, a z kodem osteopapek10 masz 10% zniżki na ich produkty. Wracamy do odcinka.
Także mamy nasz kręgosłup, mamy nasze narządy i to, co tutaj widzicie, te niebieskie linie, wszystkie tutaj narysowane, to jest unerwienie tych narządów. Narządy wewnętrzne unerwione są poprzez autonomiczny układ nerwowy. Autonomiczny układ nerwowy to jest ten, który, jak sama nazwa wskazuje, nie podlega naszej woli. I on dzieli się na współczulny i przywspółczulny. Krótko mówiąc, współczulny to jest ten układ nerwowy, który odpowiada za reakcje takie jak stres, walkę, ucieczkę, a przywspółczulny to jest jego przeciwieństwo. On działa wyciszająco, regeneracyjnie. Jego aktywacja mówi nam, że teraz jest spokój, jest czas na trawienie, odpoczynek, regenerację. Generalnie chillera utopia. I to, co my tutaj mamy narysowane, to jest unerwienie współczulne tych narządów wewnętrznych, czyli unerwienie z tego odcinka, który odpowiada właśnie za stres, za walkę, ucieczkę, za takie mobilizacyjne, stresogenne sytuacje. Układ współczulny przebiega nam wzdłuż kręgosłupa piersiowego i zahacza nam częściowo o kręgosłup lędźwiowy. Dokładnie zaczyna się on na TH1, nie wiem, który to jest TH1, już nie będę liczył, gdzieś tutaj. Zaczyna nam się na TH1, czyli na pierwszym kręgu piersiowym i biegnie nam wzdłuż tego kręgosłupa lędźwiowego, kończąc się na drugim segmencie kręgosłupa lędźwiowego. Czyli ten łańcuch współczulny biegnie nam po obydwu stronach. Mamy prawy i lewy. Biegnie on nam po obydwu stronach kręgosłupa piersiowego, zahaczając o kręgosłup lędźwiowy. Dokładnie to, co tutaj jest narysowane, te takie kropeczki, to są tak zwane zwoje przykręgowe. Nie jest istotne ich nazewnictwo, ale pokażę Wam, gdzie one leżą. One leżą centralnie przy tych strukturach, które nazywamy wyrostkami poprzecznymi, czyli one są ułożone po przedniej stronie wyrostków poprzecznych wzdłuż kręgosłupa. Na każdym segmencie mamy po jednym zwoju przykręgowym. To, co tutaj widzimy, te większe kropeczki, w które te mniejsze się łączą, to są zwoje przedkręgowe. Mamy pień trzewny, mamy zwój kreskowy górny, mamy zwój kreskowy dolny, kreskowego dolnego tutaj nie narysowałem. Nie jest to aż tak istotne na potrzeby tego odcinka. I te zwoje przedkręgowe leżą nam po przedniej stronie aorty. Aorta to jest ta taka duża, największa tętnica, która wychodzi nam z serducha. Ona leży też po przedniej stronie kręgosłupa, mniej więcej tutaj. I z przodu tej aorty mamy umiejscowione te zwoje przedkręgowe. I teraz jak dalej widzicie, te zwoje przedkręgowe oddają nam dalej włókna współczulne do konkretnych narządów. Mamy unerwienie współczulne żołądka, wątroby, trzustki, tutaj jeszcze dwunastnica i śledziona się zalicza do tego rejonu. Dalej z tych niższych segmentów ze zwoju kreskowego górnego mamy unerwienie nerki, jelita cienkiego. Zwój kreskowy dolny akurat nam unerwia już macicę, pęcherz i te narządy w obrębie miednicy. Tak jak mówię, jest to schemat poglądowy, także traktujcie to z przymrużeniem oka. On ma za zadanie po prostu wytłumaczyć Wam zasadę, na jakiej to działa. Więc mamy kręgosłup, mamy pień współczulny, unerwienie współczulne, które trafia do każdego narządu wewnętrznego. I teraz, co się dzieje, jak taki narząd wewnętrzny jest podrażniony? Przyjmijmy na to żołądek na przykład. Mamy jakieś podrażnienie żołądka, być może jakieś obciążenie jakąś nieprawidłową dietą, być może jakieś nietolerancje pokarmowe, być może jakieś urazy mechaniczne nawet w obrębie żeber będą nam powodowały to, że wszystkie te tkanki powięziowe w obrębie żołądka będą się zaciskać, powstaje napięcie. I teraz to napięcie jest odbierane właśnie przez układ współczulny i trafia informacja zwrotna do rdzenia kręgowego, nadając nam informację o napięciu w tym rejonie. I teraz jak sami widzicie, tych zwojów przykręgowych jest kilka odchodzących od jednego zwoju przedkręgowego. Także taka informacja o napięciu albo podrażnieniu ze strony żołądka będzie sobie wędrowała tym nerwem, trafi do zwoju przedkręgowego, a z tego zwoju przedkręgowego będzie rozproszona do wszystkich tych zwojów przykręgowych, z których żołądek czerpie swoje unerwienie. Żołądek akurat tak jak wszystkie inne narządy unerwione z tego samego zwoju są unerwione z segmentów TH5, TH9. Różnie różne źródła podają, zazwyczaj przyjmuje się, że to jest TH5, TH9, czyli pomiędzy piątym a dziewiątym kręgiem piersiowym. Żeby Wam to jeszcze na szybko zobrazować, mamy gdzieś tutaj Piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty krąg. Z tych zwojów przykręgowych, o których sobie mówiliśmy wcześniej, czyli to są te zwoje tutaj, wychodzą nerwy, które łączą nam się na zwoju przedkręgowym i dalej włókna współczulne wędrują nam do dalszych tych narządów wewnętrznych. Więc taka informacja o podrażnieniu chociażby żołądka będzie trafiała do wszystkich tych zwojów przykręgowych, czyli do wszystkich tych, które są zlokalizowane w tym segmencie jego unerwienia, czyli TH5, TH9. Teraz to daje nam bardzo dużo informacji, bo jeżeli mamy jakąś taką globalną sztywność tego całego odcinka kręgosłupa, nie jednego segmentu, tylko całego tego odcinka, kilku segmentów naraz, no to bardzo łatwo jest domniemać, że jest to właśnie spowodowane napięciem w obrębie jednego z tych narządów, który czerpie unerwienie z tych segmentów. Układ nerwowy czyta to jako aha, coś jest nie tak, tylko on dokładnie nie wie, z którego to jest narządu, więc po prostu reaguje cała ta okolica kręgosłupa. I ta reakcja odbija się na wszystkie inne struktury, które są unerwione z tych segmentów. I tutaj wkracza nam zjawisko metamerów w naszym ciele. Może ja to dziś napiszę, gdzie ja tu mam miejsce. Mamy tutaj, napisaliśmy sobie wszystkie składowe metameru, czyli miotom, sklerotom, angiotom, viscerotom, dermatom. Nie przejmujcie się naukowym nazewnictwem, już tłumaczę, o co chodzi. To są składowe naszego metameru, więc metamer można porównać sobie do takiej całej rodziny, w której skład wchodzą właśnie te elementy. Miotom jest to nic innego jak mięsień unerwiany z danego segmentu. Sklerotom jest to fragment kostny unerwiony właśnie z tego segmentu. Angiotom jest to naczynie krwionośne unerwione z tego segmentu. Viscerotom jest to narząd wewnętrzny unerwiony z tego segmentu, czyli na przykład żołądek, wątroba, trzustka oraz dermatom, czyli fragment skórny unerwiony z tego segmentu. Więc teraz, jeżeli taka informacja o podrażnieniu żołądka trafia nam do wszystkich tych segmentów, w obrębie całego tego rejonu kręgosłupa reagować wszystkie te metamery, czyli wszystkie te składowe metamerów, które wchodzą w skład tego właśnie unerwienia tego narządu. Więc jeżeli mamy unerwienie żołądka z poziomów TH5, TH9, to wszystkie metamery TH5, metamer TH6, metamer TH7, TH8 i TH9 będą odpowiadały mniejszą lub większą reakcją właśnie we wszystkich tych segmentach. Miotom, sklerotom, angiotom, viscerotom, dermatom. I analogiczna sytuacja jest w tych niższych segmentach. Weźmy sobie na przykład jelito cienkie. Więc jeżeli na przykład będziemy mieli jakieś napięcie w obrębie jelita cienkiego, czy to w wyniku nieprawidłowego ruchu przepony, czy to w wyniku jakiegoś zalegającego pokarmu, który nie jest wchłaniany, tylko gnije i fermentuje w wyniku jakichś nietolerancji pokarmowych, jakaś niewłaściwa dieta, prawda, jakieś napięcie, jakieś przebodźcowanie tego rejonu, skutecznie będzie nam to wysyłało informację zwrotną do kręgosłupa. Wszystkie te składowe tych metamerów Się napnął, tak jak sobie wymieniliśmy wcześniej, miotom, sklerotom, angiotom, wiscerotom, dermatom. To, czego nie powiedziałem jeszcze, a co też jest istotne w kontekście na przykład kręgosłupa szyjnego albo lędźwiowego, to to, że te zwoje przykręgowe, one znajdują się na każdym segmencie kręgosłupa. I teraz jak to wygląda? Mamy sobie na przykład segment L2, który, tak jak sobie powiedzieliśmy, jest ostatnim segmentem, z którego wychodzi unerwienie współczulne. Z segmentu L3 już to współczulne unerwienie nie wychodzi. Ale zaczynają się trochę jaja, bo z tego segmentu wychodzą nam zwoje przykręgowe na poziomach L3, L4, L5. Jeszcze raz to narysuję, może będzie bardziej widoczne. Bardziej jest to na tej zasadzie. Czyli zwoje przykręgowe mamy na każdym poziomie rdzenia, ale układ sam pień współczulny wychodzi nam tylko z segmentów piersiowych i dwóch pierwszych segmentów lędźwiowych. Analogiczna sytuacja będzie w kręgosłupie szyjnym. Zwoje kręgosłupa szyjnego będą nam wychodziły z segmentów T1. One będą się znajdowały wyżej, one będą się znajdowały przy odcinku szyjnym kręgosłupa, ale ich połączenie z układem nerwowym będzie następowało dopiero w obrębie segmentu C7-TH1, czyli tego segmentu pomiędzy ostatnim kręgiem szyjnym a pierwszym kręgiem piersiowym. Więc mamy to. Jeden ze sposobów, na jaki narządy wewnętrzne mogą wpływać nam na bóle, powodować nam bóle w odcinku w kręgosłupie. Mam nadzieję, że to jest dla Was zrozumiałe, że rozumiecie, że nic nie nagmatwałem. Jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie śmiało w komentarzach. Kanał ma być dla Was, to jest wiedza dla Was ogólnodostępna. Ja powtarzam to, co już wiem, to Wy się z tego uczycie. Mam nadzieję, że się uczycie. Także jeżeli macie jakieś pytania, to piszcie śmiało. Być może jakieś pomysły pojawią się na odcinki, które można będzie nagrać w przyszłości. Jeżeli Wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby w przyszłości nie ominąć podobnych treści. Wyślijcie ten odcinek osobie, która być może zmaga się z jakimiś bólami w okolicy kręgosłupa i przyczyna nie jest do końca jasna, ponieważ bardzo możliwe, że jest to właśnie napięcie w obrębie jakiegoś danego narządu wewnętrznego. Także udostępniajcie, subskrybujcie, lajkujcie. Dzięki jeszcze raz, że zostaliście do końca i do następnego. Cześć!